Panie prezesie, szacuje się, że aż ponad, ponad sześćdziesiąt procent polskiego społeczeństwa ma podwyższony poziom cholesterolu. Przyczyna leży przede wszystkim po stronie złego stylu życia oraz obciążeń genetycznych. Co zatem może zrobić każdy Polak, każdy z nas, aby uniknąć hipercholesterolemii? Proaktywnie co możemy zrobić?
No, na pewno jak w większości schorzeń, przede wszystkim zdrowszy tryb życia i ma to związek z dwoma czynnikami takimi wprost, to znaczy to, to na, na co możemy jakby sami spróbować na, na sobie samym, czyli żywienie odpowiednie, odpowiedni styl żywienia, no ale także ruch. Z tym ruchem w czasie, w którym jesteśmy, w którym byliśmy, no było różnie i na pewno mieliśmy o wiele trudniej korzystać czy też z mm, siłowni, czy fitnessów, czy też, ale no, jest jeszcze świeże powietrze i ten spacer, zrobienie tych sześciu tysięcy kroków do czy dziesięciu tysięcy kroków jest w naszym zasięgu. Styl, który, w którym pracujemy również, no nie wpływa dobrze na, na ten na nasz układ krążenia, siedzący tryb życia, nieustające telekonferencje, w zasadzie ten czas pracy się jeszcze bardziej wydłużył. Do tego niestety nie sprzyja to, że mamy dostęp do lodówki bliski, siedząc w domu po prostu i wiele osób na, na właśnie też, no można powiedzieć, narzeka na taki, taką możliwość, bo jeżeli się z pracy, no to też występuje oczywiście niekorzystne zjawisko pod tytułem niejedzenie przez cały dzień i dopiero kiedy się przyjdzie wrócić z, z pracy do domu, no wtedy następuje tak zwany atak na lodówkę. Też absolutnie niekorzystna, nie, nie, niekorzystny styl żywienia. Jemy też dużo, niestety objętościowo i ciężko. To, to taki styl jedzenia Polaków, aczkolwiek on się też zmienia, więc to jest pierwsza sprawa, no, czyli, czyli żywienie, druga brak ruchu, więc jeśli zmienimy chociaż, chociaż jedną małą rzecz w tych dwóch obszarach, czyli no, pójdziemy po schodach, a nie windą, będziemy, włączymy więcej warzyw do, do, naszej, do, do naszego jadłospisu, trochę mniej tego mięsa, przynajmniej mniej tych sosideł i wszystkich innych pochodnych cholesterolowych właśnie pokarmów, czy też związków, które no, są czynnikiem budulcowym miażdżycy, a ta wiadomo właśnie jakby jest wprost proporcjonalna, wynika z, właśnie z hipercholesterolemii.